Nie, dobrze, no ale mi chodziło bardziej o te, o te podwórko, czyli możemy tam wejść, za, jak jest nawet zagrodzone, prawda? Bo to jest część wspólna, niepodzielna.
Nie, no jeżeli jest, jeżeli jest zagrodzone, no to, to jakiś udział tam państwo Zazulakowie mają w tym, w tej części ogród, ogrodu.
A wjazd jest zgodnie z przepisami. Spytaj się, czy jest. Tak, tak, tak. Oni mają udział.
Tak.
Jak wszędzie każdy ma.
Od lat ta, tak to funkcjonowało i dalej tak będzie funkcjonować, no.
Możemy... Rozumiesz? Oni mają udział w całym podwórku, ale każdy z tego może korzystać.
Tak.
Z ich, oni z naszego
Pani dostała lokal
Tak.
udziału.
komunalny, tak?
Tak.
I przyjęła pani ten lokal na określonych warunkach.
Tak.
I chce pani teraz te warunki zmieniać, tak?
Nie, ja nie chcę warunków zmieniać, ja się pytam o podwórko, które jest częścią niepodzielną.
Nie ma takiej opcji.
Jest na, no, na warunkach napisanych, podpisanych przez siebie, że to jest wspólne podwórko.
Ja pani odpowiedziałem, że od, od dawna państwo Zazulakowie z tej części podwórka korzystają i będą nadal korzystać, no.
Tak. Czyli mogę wejść, tak.
No tak jak i my możemy korzystać.
No my też możemy korzystać, bo to nie jest częścią, bo to jest część wspólna.
No.
Pan mi już tak odpowiedział, że ja mogę owszem wejść i tam skorzystać z tej części.
Jeżeli pani się dogada z, paną, z panią Zazulakową, że pani pozwoli, to tak.
Taka jest prawda. Ale z jakiej racji ona ma pozwalać, jak to jest wspólne?
Ale, ale to jest, wie pan co, to jest wspólne.
Byliśmy niestety u burmistrza.
Ja byłam u burmistrza, burmistrz mi potwierdził, że to jest część wspólna. Mamy do tego prawo.
Tak, ja też potwierdzam, że to jest część wspólna i każdy z właścicieli ma swój udział.
Tak. Tak.
W akcie
Tak.
No to tak.
notarialnym jest określony udział.
Bo ja wystosowałam do was, tak,
We wspólności też, we wspólności też. I to jest udział, to jest
Tak.
udział.
Tak.
udział państwa Zazulaków.
To nie jest nic.
No i, i w czym pan nie widzi problem?
Tak.
Ja nie widzę.
Że...
No bo ja na przykład nie mogę z tego korzystać. No w taki widzę problem.
No nie, bo pani nie ma tam udziału. Udział ma gmina, a nie pani. A pani Zazulakowa kupiła lokal i w akcie notarialnym ma wyodrębniony udział swój.
Ale... Nie kłam pan, bo pan się pogrąża. <laughs>
I w ramach własnego udziału korzysta z części podwórka.
A powiedz o ustawie niepodzielności podwórka, to co ona?
No.
Ale wie pan co, jest ustawa o niepodzielności podwórka, że po, po, po...
Nie ma takiej ustawy.
Nie ma takiej ustawy, a!
A proszę pana jest, bo ja czytałam. Jest ustawa.
No to musi pani sprawę wnieść do sądu i sąd to rozstrzygnie.
Ale my do sądu nie będziemy wnosić.
No ale burmistrz mi potwierdził dzisiaj, bo byłam na spotkaniu
Razem z panią tą... tą...
No.
razem z panią kierownik, że tak, że to jest część wspólna i możemy razem korzystać.
Możemy wejść tam bez obaw.
Część wspólna, tak.
Bez obaw, tak. No to ja mogę...
I, i jeszcze raz pani tłumaczę, że ta część wspólna jest podzielona na udziały i każdy ma jakiś tam udział w tym.
Tak. No dobrze.
Ale nikt nie ma wyodrębnionego kawałka.
Ale wie pan co, no to nikt nie ma wyodrębnionego kawałka, tak? Ale państwo Zazulacy aż, no aż...
Jeżeli pani się... Ale skończmy tą dyskusję, bo ona jest zbędna.
No.
I informuję panią, że jeżeli pani się czuje pokrzywdzona, sprawę należy wnieść do sądu i sąd rozstrzygnie spór.
Zbędna. Zbędny to jest pan na tym stanowisku. Dajmy spokój, bo to jest przecież dwulicowy, jednostronny człowiek.
Dobrze, no to wniesiemy sprawę do sądu i, i tak.
Tak. I sąd rozstrzygnie spór, no.
Zaraz niech pan na Facebooku oglądnie swoją wypowiedź i burmistrza, bo będzie zamieszczona za lada moment. Jak traktujecie ludzi? No.
Się rozłączył.